Nie ma co słodzić, Vista X rządzi, jeśli chodzi o audio, osiągi, naprawdę świetne urządzenie poręczne, łatwo ustawialne i można naprawdę dobrze konfigurować. Dzięki dźwiękowi thresholdu można wycisnąć jeszcze więcej z tego urządzenia, ale przede wszystkim słyszymy, co się dzieje z glebą i to jest, jak ona się zmienia, jak reaguje sonda. Wiemy, w którym momencie powinniśmy tą sondę ponownie i całe urządzenie ponownie skalibrować do gruntu. Natomiast jakie są wady? Jeśli chodzi o kamienie typu koks, nie ma problemu, podwójna dyskryminacja i słyszymy w dźwięku. Jeśli chodzi o kamienie polne, to one dają też dźwięki, nie wszystkie, to zależy od rodzaju tych kamieni. Natomiast ten dźwięk jest bardziej rozjechany i to jest wskazówka dla osób, które pierwszy raz używają tego urządzenia. Słuchawki, słuchawki, jeszcze raz słuchawki i wtedy słyszycie, tego nie kopiecie. Natomiast jak ktoś nie ma doświadczenia, będzie na początku mógł, mógł się po prostu z tym zrazić, będzie to go po prostu denerwowało, ale to też nie na wszystkich kamieniach to działa. Oczywiście jest jeszcze jeden trik, który można zrobić, skalibrować do takiego kamienia urządzenie i wtedy nie słyszymy tych kamieni w ogóle i one się nie pojawiają w audio, bo my jesteśmy skalibrowani, ale też tracimy na, na tym e, w urządzeniu jakieś osiągi, prawda? I to jest pytanie, czy to się opłaca. Jeśli mamy tysiące takich kamieni, coś chcemy wyciągnąć, no to musimy zaryzykować, prawda? Jeśli one się pojawiają sporadycznie, to jeśli nawet nie usłyszymy i kopniemy raz na jakiś czas taki kamień, to nie jest problem. Głębokie żelazo dzisiaj wykopałem z osiemdziesięciu centymetrów. Myślałem, że dostanę szału, już nawet nie chciałem się tego filmować. To jakaś w ogóle była porażka moja totalna. Dźwięk rozjechany, niski, typowe żelazo. No, pff, oczywiście z ciekawości chciałem wykopać. Wykopałem osiemdziesiąt centymetrów. No nawet tego nie do końca wyjąłem, bo tu jakiś duży był obiekt podłużny, jakaś rura albo jakiś kawałek, nie wiem, lemiesza od mm, ciągnika, nie mam pojęcia. Masakra. Także urządzenie takie rzeczy też ciągnie. Moim zdaniem osobistym na militarkę są lepsze urządzenia. Można z tym urządzeniem chodzić, szukać militarki, ale ja myślę, że ono nie zostało do tego stworzone, także tutaj bym w tym kierunku po prostu nie dążył. Zapraszam do subskrypcji, do usłyszenia. Piszcie pod filmem, co o tym sądzicie.